Panie Maćku, no, dzisiaj jest pan, powiedziałabym, gospodarzem tego wieczoru, więc chyba jest pan najodpowiedniejszą osobą, żeby dowiedzieć się, co właściwie się tutaj działo przez ten cały dzień.
Otwarcie wyjątkowego miejsca dla wyjątkowego grona osób, bardzo ekskluzywnego, bardzo wąskiego grona i myślę, że wszyscy, którzy byli świadkami tej uroczystości, zapamiętają ją na długo. Dla mnie, ja mogę opowiedzieć też o swoich odczuciach. Dla mnie jest niesamowite i ja to zawsze bardzo pochwalam i podziwiam, kiedy w Polsce ktoś jest w stanie zdobyć się na tak wielki krok, a takim krokiem jest zbudowanie, zainwestowanie, wykonanie takiej galerii jak Trzy Korony. Pewnego rodzaju dowodem jest to na to, że można, że my możemy tworzyć rzeczy, które są nie tylko na miarę najlepszych rzeczy w naszym kraju, ale to jest poziom europejski czy wręcz światowy. Ja w takim momencie jestem dumny, że jestem Polakiem, że mogę oglądać to na własne oczy i mogę widzieć, jak nasz kraj się rozwija, jak takie rzeczy przyczyniają się do tego rozwoju. Dobrze jest mieszkać w Polsce.
To jeszcze porozmawiamy o tym, co właściwie się wydarzyło, bo w trakcie tej części dziennej były występy artystyczne, a co będzie działo się teraz?
A teraz będzie też, myślę, nie mniej wyjątkowy wieczór od samego momentu uroczystego otwarcia tej galerii. Czekamy z niecierpliwością na koncert Adama Sztaby, znakomitego muzyka, świetnego kompozytora, aranżera, showmana, tak należałoby powiedzieć. I ja zawsze oglądam jego koncerty i słucham ich z ogromną przyjemnością. Myślę, że wszyscy gdzieś tam pomału się szykujemy do tego momentu, ponieważ zostały 3 minuty dosłownie do rozpoczęcia, to ja będę znikał, jeśli mogę.
Oczywiście, dziękuję serdecznie. No i udanej zabawy mimo wszystko.
Dziękuję bardzo. Wzajemnie, wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzięki.